W Polsce się wszyscy cieszą, nie wyłączając naszych czerwonych braci, bo sobie myślą, ta Polska nie jest taka zła i nie jest w niej tak najgorzej, skoro z niej wyszedł papież. Może najbardziej smutno to jest mnie, prymasowi, bo straciłem dla Polski najbardziej dzielnego, najbardziej mi bliskiego współpracownika i pomocnika. Ale dla Kościoła Bożego, dla pogłębienia Ducha Bożego, żywej wiary w powszechnym Kościele, muszę się cieszyć i cieszę się.
Kiedy zmarł arcybiskup Baziak i kiedy metropolia krakowska pozostała bez ordynariusza. Ta sytuacja była wymarzoną okazją oczywiście dla komunistycznej władzy na to, żeby arcybiskupa metropolitę krakowskiego przeciwstawić prymasowi Polski. Ksiądz prymas Wyszyński zdawał sobie sprawę z tych zamierzeń. Opracował prymas Wyszyński terno trzech kandydatów i na czele tego terno postawił na pierwszym miejscu ówczesnego sufragana krakowskiego Karola Wojtyłę. Prymas, który był zawsze bardzo ostrożny i raczej nieufny, dokonał ogromnego aktu zaufania wobec młodego hierarchy, który nie dał się jeszcze poznać i który na dobrą sprawę był znany prymasowi dopiero od kilku lat.
Przecież dlaczego władze polskie, ludowe zgodziły się na to, żeby Wojtyła stał biskupem, bo musiałaby zgodzić, potem kardynałem, po, powiedzieli jedno. Stary Wyszyński, socjolog, a tu filozof, ach, to będzie coś. I chcieli go przeciwstawić. Myśleli, że to tak będzie.
Kiedy e, e, Wojtyła stał się kardynałem w Krakowie, e, władza polska to się zaczyna mówić, że aha, to jest osoba znana, robimy coś, żeby był taki bicz, klin między jednym i drugim. I robili, dużo robiło, um, ale im się nie udało.
Myślę, Szukając przyczyn tego, że były dwie istotne przyczyny. Pierwsza była taka, że obaj ci hierarchowie byli ludźmi wysokiej klasy. Wyłamywali się z tych prymitywnych i schematycznych kategorii myślowych marksistów, którzy wietrzyli wszędzie możliwość walki o wpływy i o władzę. Oni byli ponadto.
To jest przykład po prostu dla wszystkich, nawet dla polityków, dla wszystkich ludzi. Jak można dwóch ludzi, dwa światy, dwa bieguny, jak potrafią wspólnie pracować dla wspólnie dla Kościoła. No ja to przeżywam na Jasnej Górze, to, to było coś pięknego na Jasnej Górze, te kazania. Na sumie miał kazanie Wyszyński, a wieczorem Wojtyła, bośmy zapraszali. I było tak, że czasami uważali, że Wyszyński to jest rewolucjonista, był tego, a Wyszyńska to raz takie pobożne kazanie. Tam nikomu nie, tam nie, jak to się mówi, nie wspomniał komuś, tylko o Matce Bożej, bo wszystko pięknie, ładnie nabożeństwo. Ale wieczorem, ale to słyszał Wojtyła, wieczorem Wojtyła wszedł na szczyt, jak wyrąbał coś nieprawdopodobnego. I ci w ogóle nie wiedzieli, kto tu jest wrogiem komunistów, czy ten, czy tamten. To było to uzupełnienie. To był ten duet, który szedł zawsze we dwójkę grali.
Władze komunistyczne bardzo liczyły na to, że uda im się rozbić Kościół, kiedy będą lansować osobę księdza kardynała Wojtyły, jakby na kontrapunkcie, w przeciwstawieniu z kardynałem Wyszyńskim. Od początku ksiądz kardynał Wojtyła jakby rozeznał ten plan i nigdy nie dał siebie użyć, żeby w jakikolwiek sposób być przeciwko kardynałowi Wyszyńskiemu.
Takim y, pierwszym przykładem był, była kampania wzniecona przez Gomułkę po liście biskupów Episkopatu Polskiego do biskupów niemieckich w końcu sześćdziesiątego piątego roku. Liczono bardzo, że ostrość ataków doprowadzi do jakiegoś rozwarstwienia polskiego episkopatu. Liczono bardzo, że nie wytrzyma tej sytuacji świeżo mianowany arcybiskup krakowski. Tymczasem czekał ich tutaj pod tym względem zawód.
Arcybiskup Wojtyła po powrocie z Rzymu jest na obiedzie.
Po czym długa rozmowa o liście biskupów polskich do biskupów niemieckich. Stanowiska nasze są zgodne. Ksiądz arcybiskup zdaje sobie sprawę z tego, że usiłowano nas sobie przeciwstawić, w nadziei, że jedwabny styl arcybiskupa może to ułatwić.
Kiedy ksiądz kardynał Wyszyński podjął decyzję o oddaniu Polski Matce Bożej w niewolę, było to przez wielu ludzi, nawet Kościoła, niezrozumiane. Wtedy kardynał Wojtyła pisze teologiczny komentarz do milenijnego aktu oddania. I jest to najgłębsze zrozumienie myśli kardynała Wyszyńskiego, tej myśli zawierzenia Matce Bożej. To zawierzenie też ich łączyło bezgranicznie. Obaj byli oddani Matce Bożej całkowicie.
Jasnogórska Matko Kościoła, raz jeszcze oddaję Ci siebie, macierzyńską niewolę miłości, wedle słów mego zawołania totus tuus. Oddaję Ci cały Kościół, wszędzie, aż do najdalszych krańców ziemi. Oddaję Ci ludzkość i wszystkich ludzi, moich braci.
Ojcu odmówiono paszportu do, do Rzymu, do Ameryki. To była kara dla prymasa za list biskupów polskich do biskupów niemieckich. Kara dla prymasa trwała trzy lata. Kardynał Wojtyła na początku tej kary akurat przyszedł na Miodową i zanim wszedł do pokoju ojca, wszedł do mojego pokoju pracy i mówi, czy prymas dostał paszport? Ja mówię, nie, nie dostał. Bo wyjął wtedy z kieszeni paszport, pokazał i mówi, patrz, ja dostałem, ale nie skorzystam, nie pojadę. Nie ma delegacji biskupów polskich bez prymasa. I nie pojechał.
Kiedy przyjechał de Gaulle do Polski, prymas Wyszyński myślał, że, że złoży mu wizytę. No niestety, de Gaulle nie chciał, władze zażądały, żeby się nie spotkał z Wyszyńskim. I de Gaulle na mszę świętą pojechał do Gdańska w niedzielę. Żeby się nie, bo musiał w Warszawie, to musiał prymas odprawiać. Nie kanonik, bo głupia sprawa. Wyjechał, nie spotkał się. I kiedy przyjechał de Gaulle do, do Krakowa, to Wojtyły nie było. Wyjechał.
I to jest kolejny dowód na to, jak, jak oni byli jedno. Jak oni byli jedno. Właśnie taka przyjaźń to się zdarza naprawdę bardzo rzadko.
Po śniadaniu rozmowa z kardynałem Wojtyłą. Wyrażamy sobie słowa wspólnoty jako wyraz zrozumienia w sprawie generała de Gaulle. Stwierdzamy, że władze państwowe chciały stworzyć wrażenie, że istnieje rozbieżność między kardynałami. Nieobecność kardynała Wojtyły na Wawelu dała odpowiedź i panu de Gaulle, i społeczeństwu polskiemu, i rządowi.
Ta solidarność kardynała Wyszyńskiego, kardynała Wojtyły z prymasem Polski wyrażała się nie tylko wobec władz P R L-u, ale również, jeżeli zachodziła taka potrzeba, wobec kół watykańskich. Mało kto wie, że już na Soborze Watykańskim drugim obaj ci hierarchowie doszli wspólnie do wniosku, że przedstawiony Zgromadzeniu Soborowemu <clears throat> projekt deklaracji o wolności religijnej jest trudny do przyjęcia, ponieważ nie uwzględnia należycie potrzeb i oczekiwań ludzi wierzących za żelazną kurtyną, przede wszystkim Polaków. I stąd, kiedy zawiodły próby przeredagowania tego dokumentu soborowego i kiedy w niezmienionej albo w prawie niezmienionej formie został poddany głosowaniu, zarówno oni obaj, kardynał Wyszyński i arcybiskup Wojtyła, jak i wszyscy polscy ojcowie soboru głosowali non placet. Nie znaczy to oczywiście, że we wszystkich sprawach oni obaj myśleli tak samo i że nie było w poglądach ich różnic. Ale taki mały przykład dotyczy głosowania, sprawy głosowania w wyborach do Sejmu ogłoszonych w sześćdziesiątym dziewiątym roku.
Po obiedzie rozmowa z kardynałem Wojtyłą. Pragnie uzgodnień w sprawie naszego stosunku do wyborów. Wyjaśniłem, że w ubiegłych wyborach nie brałem udziału, gdyż nie widziałem możliwości wybierania. Dziś wyborów już dokonał towarzysz Kliszko, nic mi więc nie pozostaje. Gdybym był pytany, dam oświadczenie, że nie mogę spełnić obowiązku wyborcy, że muszę protestować przeciwko charakterowi Sejmu, który nie jest parlamentem, lecz tylko agencją P Z P R, że nie mamy gwarancji, by poprawiła się polityka w nowym Sejmie, że zastopowano budownictwo sakralne, że odbywają się polowania na księży na ulicach Warszawy, przypadek księdza Wójcika z Wierzbic.
Kardynał Wojtyła jest skłonny pójść do głosowania. Wypowiedź swoją uważam za prywatną. Nie mam zamiaru wpływać na nikogo. Może mi nie dadzą paszportu na synod. Są to sprawy niewspółmierne. Odpowiadam za Kościół w Polsce. Pozostawiamy sobie swobodę.
Obaj byli ludźmi autentycznymi. Obaj byli ludźmi prawdziwymi. Ani jeden nie grał, nie udawał w życiu, ani drugi. Byli sobą. Kardynał Wyszyński w swoim zawołaniu biskupim ma Soli Deo, samemu Bogu, tylko Bogu. I Ojciec Święty Jan Paweł drugi w swoim biskupim zawołaniu totus tuus, cały Twój. I to było prawdą ich życia i myślę, że dla nich obu to była największa moc.
Sobór Watykański drugi sam w sobie nie jest polem konfliktu między Wyszyńskim i Wojtyłą i nie jest też polem konfliktu między Stefanem Wyszyńskim a ewentualnie inteligencją katolicką. Natomiast skutki tegoż Soboru Watykańskiego drugiego, jego często rewolucyjne postrzeganie przez zachodnich katolików spowodowało, iż również tu w kraju znaleźli się szczególnie związani z miesięcznikiem Więź, z Tygodnikiem Powszechnym, ze Znakiem ludzie Kościoła, świeccy, którzy chcieli bardzo mocno wpływać na politykę Stefana Wyszyńskiego, żądając niemal, by dokonał on przyspieszenia reform Soboru Watykańskiego. Przyspieszenia w kierunku szeroko pojętej demokratyzacji Kościoła, co było oczywiście zupełnym zaprzeczeniem realnych możliwości ówczesnego Kościoła w Polsce. I to Kościoła, który na dodatek stale był Kościołem walczącym. I tu prymas Wyszyński miał bez wątpienia rację i z nim się bezwzględnie zgadzał również kardynał Karol Wojtyła.
Myślę, że ojciec stanął ponad wszystkim. I tu kardynał też stanął ponad środowiska, którymi był otoczony. Czy Kraków, czy Tygodnik, czy inteligencja krakowska. Myślę, że oni nie podzielali w wielu sprawach i w wielu tych, w wielu inicjatywach naszego ojca. Na pewno nie podzielali. Ale ojciec i kardynał stanęli jak gdyby ponad tym wszystkim.
W ciągu tych lat prymasowskich i biskupich, a więc od czterdziestego